Witam ponownie wszystkich maniaków, z tej strony jak zwykle Z. Rozpoczynamy drugą grę Best of Three turnieju, finału turnieju o wejście do reprezentacji Polski StarCrafta 2. Jest to oczywiście wersja turnieju 2 na 2, która odbyła się 23 października 2010, zaraz przed turniejem 1 na 1. Error grający tutaj jako jasno-niebieski Terran oraz jego TP Blubla grający jako czerwony Zerg wyszli zwycięsko z gry numer 1, więc jeśli wygrają tą, zostaną zwycięzcami całego turnieju oraz nowymi reprezentantami Polteamu w StarCrafta 2. Ryan, który gra tutaj jako fioletowy Protoss oraz jego TP Delkin znajduje się po prawej stronie mapy, którą oczywiście jest tutaj Arid Wastes. Jeśli gracie często w 2 na 2, no to możecie ją znać. Bardzo interesująca natura, mainy obu przeciwników, no, obu TP znajdują się dosyć blisko siebie. Także tutaj te dwie ekspansje, te dwa naturale mogą być bardzo fajnie bronione. Tutaj te rampy nie celują w naturale, ale wąskie, takie można powiedzieć pseudo-wąskie przejście powoduje, że obaj ci gracze są w stanie bronić swoich naturali właśnie tutaj, więc są one o wiele prostsze tutaj do złapania niż na innych mapach, co jest bardzo interesujące ze względu strategicznego. Można tutaj decydować się na przykład na pojedyncze zaekspowanie jednym graczem, podczas gdy drugi gracz decyduje się właśnie na stworzenie większej obrony lub na przykład podwójne zaekspowanie na samym początku gry. Także goldy są tutaj daleko od siebie, na środku mapy, dosyć trudne do obrony. Mamy trzy miejsca, gdzie można atakować. Są tutaj takie rampy górne oraz dolne, gdzie można sobie przebiegać, oraz to centralne przejście, które jest bardzo łatwo obserwowalne przez te towery Xelnagi, więc tutaj to środkowe przejście może ostrzegać o tym, że coś jest na rzeczy. Daelkin decyduje się na wall na swojej rampie, tak samo zresztą jak Ryan, który właśnie się walluje. Nie wiem, czy tutaj ten wall jest całkowity, może chyba jest tutaj przejście bardzo małe między tym pylonem a gatewayem. Tymczasem Error nie walluje się i buduje tech laba i mam wrażenie, że będziemy tutaj widzieć bardzo szybkie Reapery, tak jak mówiłem, Reaper Lingi bardzo mocne combo w 2 na 2. Blubla tymczasem posiada już swój pierwszy spawning pool, nie widać, żeby ekspował jak na razie. Oczywiście scout ma miejsce w obu drużynach, pod drugie baraki także są tutaj budowane. Nie podoba mi się ten wall. Takie podwójne supply depoty są bardzo trudne do obrony, kiedy ma tutaj miejsce jakieś coś w rodzaju chociażby Baneling Busta lub czegoś takiego. Mogą być eksplodowane bardzo, bardzo szybko. Rion tymczasem buduje swój Cybernetic Core. Zastanawiam się, czy będzie decydował się na bardzo szybkie darki, tak jak w pierwszej grze nie było to zbyt dobre. Nie było to zbyt dobre rozwiązanie, no troszeczkę to tutaj tam nie wyszło. W każdym razie Error chyba już zbudował swojego pierwszego Marudera. Mamy tutaj już właśnie jedną z tych jednostek. Czy kolejny Maruder jest budowany? Tak, i od razu jest budowany także Stimpack, co jest interesujące.
Bardzo interesujące zerglingi oraz marudery także są bardzo fajnym miksem. Blubla tymczasem ekspuje, tak jak mówiłem, on ekspuje, podczas gdy jego TP robi tutaj coraz większą ilość jednostek, żeby jego właśnie bronić. Co tutaj jest na rzeczy? Drugi, trzeci gateway, potrójny gateway. Zastanawiam się, czy będziemy widzieć także Robotics Facility przy tych trzech gatewayach. Daelkin tymczasem posiada już swoje dwa baraki. Na razie nic nie wymyśla, ale także buduje dosyć dużą ilość maruderów. Drugi reaktor, przy tych drugich barakach jest budowany reaktor. Tymczasem będziemy mieli tutaj jakiś mały push z tymi pięcioma zerglingami. Nie za bardzo tutaj zdoła zrobić cokolwiek, ponieważ Ryan posiada już dwa zeloty oraz sentry. I zobaczymy tutaj, co będzie miało miejsce. 11, przepraszam bardzo, 9 zerglingów oraz dwa marudery. Marudery są bardzo mocne, ponieważ będą atakować tutaj za tych wszystkich jednostek, podczas gdy zerglingi będą tankować obrażenia. No i zobaczymy, co będzie tutaj miało miejsce. Bardzo fajne okrążenie tutaj. Jest jeden force field. Stara się tutaj okrążyć te marudery. Świetnie tutaj obie te grupy graczy mikrują. Stara się tutaj Ryan związać walką zerglingi, podczas gdy Error stara się być tutaj z tyłu i zadawać ogromne obrażenia. I to jest dokładnie to, co on robi. Teraz dopiero zeloty wpadają w linię maruderów, starając się je zabić, ale chyba już tutaj nie za bardzo będą w stanie Error oraz Zerg w zasadzie nie znajduje się już w tej bitwie pograć i niestety ten ostatni maruder będzie zmuszony wycofać się. Blubla tymczasem, jego ekspansja jest już gotowa. Także posiada Roach Warren. Tak jak w poprzedniej grze będziemy zapewne widzieć dosyć dużą ilość Roachy oraz Maruderów. Bardzo fajne combo. Marudery spowalniają jednostki, podczas gdy Roache są w stanie do nich podbiec nawet bez upgrade'u na prędkość i zadać właśnie te kolosalne obrażenia, które zadają. Dzięki temu chociażby Marudery czy Stalkery nie są w stanie tankować ich, kajtować tak jakby chciały. Jednakże widzimy tutaj dosyć ciekawego switcha Zeloty oraz Sentry i Marudery. Może być to interesujące, ale jednakże jest tutaj już siła interwencyjna Errora oraz Blubly. Ma tutaj miejsce Stimpack, Zeloty wpadają, ale są rozpływane bardzo, bardzo szybko. Bardzo mała ilość zerglingów. Czy będzie tutaj w stanie zadać jeszcze jakiekolwiek obrażenia? Chyba jednak nie. Jest tutaj za dużo od Ryona i Daelkina, żeby byli w stanie tutaj zrobić cokolwiek i niestety chyba będą musieli ratować się Stimpackiem. Nie, jednak stara się jeszcze coś tutaj zrobić. Daelkin nie posiada jeszcze upgrade'u na swoich maruderach. Czy wymyśla tutaj cokolwiek? Jest wymyślany Stimpack. Ryan tymczasem wzmacnia swoje siły o większą ilość stalkerów. Widzimy tutaj Four Gate, czyli jest tutaj Four Gate oraz potrójne baraki. Jak na razie żaden z tych graczy nie zaekspował. Dopiero teraz tutaj Ryan decyduje się na exp. Expa Bulby już rozpoczyna działanie. Mamy tutaj jak na razie jedynie jedynego drona. Error tymczasem także ekspuje. Bardzo fajny pomysł, żeby ekspować w momencie, w którym jest się agresywnym. Jednakże będzie miał tutaj miejsce push Ryona oraz Daelkina. Bardzo mała ilość jednostek, jedynie Zerglingi ze speedem oraz Marudery. Jednak jest tutaj Concussive Shells oraz Stimpack. Zobaczymy, co będzie miało miejsce.
Na pewno będzie tutaj ważne gosownicze mikro obu tych graczy. Error tymczasem już na 5 barakach buduje ogromną ilość jednostek, stara się wybudować tutaj bunkier, ale jest to troszeczkę za późno. Stara się teraz, chyba będzie zmuszony zanulować ten Steampack po lewej stronie od zielonego terana. Niebieski teran także tutaj steamuje i w tym momencie ma miejsce konfrontacja, force fieldy są rzucane. Jest tutaj naprawdę ciasno upakowana paczka tych wszystkich jednostek. Chyba będzie to rzutem na taśmę, obronią się gracze lewej, chociaż nie, przepraszam bardzo, Error został jedynym tutaj na placu boju, podczas gdy Daelkin oraz Ryan mają tutaj jeszcze dosyć dużą ilość jednostek, która jednakże rozpływa się pod ciśnieniem Marinów oraz Maruderów i teraz to Ryan oraz Daelkin muszą się wycofać i wygląda na to, że Blubla oraz Error będą starali się skapitalizować na tym nieudanym ataku ich przeciwników i starać się samym wywrzeć presję na tym, co pozostało z ich sił. Jednakże Error chyba troszeczkę się tutaj przeforsował. Jego TP Blubla dopiero teraz tutaj dobiega. Zerglingi są oczywiście bardzo, bardzo szybkie. No i spójrzmy, mamy tutaj 7 maruderów, 7 marinów, 24 zerglingi. Jeśli chodzi o graczy po lewej stronie ekranu, po prawej stronie mamy 5 maruderów, 6 marinów, Stalker, 4 zety oraz Senty. Zobaczymy, może uratują ich tutaj, może uratują ich tutaj jakoś gosowniczo, jakieś force field, ale one są w ogóle nie w tym miejscu, w którym powinny być. Error tymczasem steamując podbiega do przodu, za każdym razem zadając kolosalne ilości obrażeń swoimi marinami oraz maruderami, które jednakże rozpływają się pod ciśnieniem Daelkina. Zostało tutaj ich jeszcze troszeczkę, dosyłane są kolejne jednostki, niczym tutaj spadają tutaj na naturala Ryona niczym wody wodospadu Niagara i Ryan jest zmuszony wyciągnąć proby ze swojej linii minerałów, jednakże Daelkin znajduje się tutaj, żeby uratować swojego TP i to chyba już będzie to jednak ten push był bardzo mocny, jednakże nie udał się, chociaż przepraszam bardzo, mama tutaj miejsce Ramba, jednak Daelkin w porę tutaj rychło w czas wyrzuca supply'a w górę, kolejne marudery padają tutaj, stara się jeszcze uratować, czy ten maruder umrze? Dokładnie tak, jednak zginął. Więc kolejne jednostki tutaj Blubla stara się zniszczyć, stara się tutaj jakoś zmniejszyć te siły obu tych przeciwników. Co ma tutaj miejsce? +1 oraz Combat Shield. Jest budowany bardzo duża ilość marinów oraz maruderów u graczy terańskich, zerglingi oraz stalkery. Wszyscy ci gracze wiedzą, że muszą teraz wywrzeć presję. Nie ma czasu na techowanie tutaj w górę, nie ma czasu na budowanie stalkerów oraz kolosusów, ponieważ w momencie, w którym przestanie się budować jednostki, to druga drużyna zdobędzie kolosalną przewagę. Jednakże tutaj Error oraz Blubla znowu starają się wywrzeć presję i ta presja jest naprawdę ogromna. Kolosalna ilość zerglingów powoduje, że jednostki zielonego oraz fioletowego gracza rozpływają się tutaj w przestrzeni i szczerze powiedziawszy, myślę, że to może być GG. Jeśli Error będzie w stanie zniszczyć tą ekspansję, to może być to naprawdę dosyć duży problem. Nie ma tutaj banelingów, ale zaraz pomoże tutaj Error swojemu TP z jednostkami zasięgowymi zniszczyć jeden z tych supply'ów. Ogromna ilość zerglingów wpada tutaj w maina i rozpoczyna niszczenie wszystkich tych tych SCV, których jak na razie pozostało mu tutaj jedynie 18. Bardzo zła sytuacja dla Daelkina, który właśnie jako ten pierwszy gracz traci dosyć dużą ilość jednostek zbierających. Stara się teraz uratować je swoimi marinami oraz maruderami. Zobaczymy, czy zrobi tutaj cokolwiek, co będzie w stanie wrócić go do tej gry. Nie mam pojęcia. Posiada ekspansję, ale ona nawet nie jest zamieniona w Orbital Command. Teraz jeszcze jedynie 10 SCV-ów, 8 SCV-ów, przepraszam bardzo, zostało. O mój Boże! Kolosalne, kolosalne straty, jedynie 4 SCV, to jest wszystko, co posiada Daelkin. Zaraz tutaj Error i Bulba chyba w tym momencie nie będą mieli problemu z wygraniem tej drugiej gry. Wpada tutaj Blubla do maina swojego przeciwnika, tak jak wpadł minutę temu. Jeden z tych Nexusów pada, drugi za chwilę zostanie zapewne zniszczony. Ryan dokładnie tak, atakuje tego Nexusa, reszta Zerglingów pastwi się nad probami. W tym momencie nie będzie tutaj już nic do zbierania. Error, nawet jeśli straci te wszystkie jednostki, to Ryan oraz Daelkin nie będą w stanie w ogóle wrócić do tej gry. Blubla, przepraszam bardzo, Ryan traci oba swoje Nexusy. Daelkin ma bardzo małą ilość SCV-ów, jedynie 5, czterema mułami stara się zebrać cokolwiek. GG! Ryan wychodzi z gry, Daelkin znajduje się jeszcze tutaj chyba tylko, żeby pomyśleć nad tym, w jaki sposób stało się to, że przegrał tą grę. W tym momencie Daelkin wychodzi z gry, więc Error i Blubla wygrywają ten turniej i stają się reprezentantami reprezentacji Polski w StarCrafta 2. Wielkie GG dla nich w naprawdę bardzo fajnym stylu. Tutaj wygrali ciekawy miks jednostek, naprawdę duża presja, duża agresja obu tych graczy. Życzę im wielkich sukcesów w reprezentacji Polski w StarCrafta 2 i w nadchodzącym meczu przeciwko Francji, który odbędzie się już, jeśli dobrze pamiętam, w poniedziałek. Więc GG dla tych wszystkich graczy, którzy wzięli udział w turnieju oraz dla Kroka, kapitana reprezentacji Polski, organizatora. Dziękuję Wam bardzo wszystkim za oglądanie i do zobaczenia w następnej grze.